Dzień dobry, Marcin Fijołek. Rozpoczynamy najważniejszą polityczną rozmowę poranka, czyli Graffiti. Witam Państwa bardzo serdecznie. W studiu razem z nami wicemarszałek Sejmu Włodzimierz Czarzasty, współprzewodniczący Nowej Lewicy, poseł z Zagłębia. Dzień dobry, panie marszałku.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Rocznica wyborów nam się nie udała, powiedziała wczoraj gorzko w Sejmie przewodnicząca klubu Lewicy Anna Maria Żukowska. Podpisałby się pan pod tymi słowami?
Wie pan, z panią posłanką Żukowską to jest tak, że ona głośno mówi to, o czym wiele osób myśli, a tego nie mówi głośno. <laughs> W związku z tym tak to wygląda. No, myślę, że ona miała na myśli taką oto sytuację, że właściwie żeśmy tej rocznicy nie obeszli jakoś wspólnie, no bo nie doszło do jakiegoś wspólnego spotkania.
A dlaczego nie doszło? To też właśnie pytała.
Dlatego, dlatego nie doszło, bo każdy jest zarobiony, każdy ma swoje plany polityczne, ale oczywiście można było coś, jakieś spotkanie zrobić. No, ta rocznica jest, powiem szczerze, między piętnastego października a trzynastego grudnia, w związku z tym wszystko się może zdarzyć. Dementuję ewentualne plotki pod tytułem takim, że ktoś się z kimś pokłócił, bądź że koalicja jest w, w jakimś takim miejscu, że będą z tą koalicją problemy. Nie będą. Sprawy są trudne. Tych spraw trudnych jest dużo, to są sprawy budżetowe, to są <clears throat> sprawy realizacji punktów programu różnych czterech przecież partii tak naprawdę. <clears throat> Jedne są zadowolone, proszę popatrzeć na mnie. Ja reprezentuję między innymi ja Lewicę, Lewica <clears throat> wprowadzając rentę wdowią, zabezpieczając pieniądze na budownictwo społeczne, czyli te swoje podstawowe dwie historie, plus sprawa związana z definicją gwałtu, kwestia in vitro. My na te dziesięć, za te dziesięć miesięcy jesteśmy zadowoleni z funkcjonowania w tej koalicji i jesteśmy bardzo trwałym elementem. Ale pewnie takie same pytania co do tego, co się udało zrealizować, zadaje sobie Szymek Hołownia, Władek Kosiniak-Kamysz i w zależności od odpowiedzi na to środowiska reagują różnie.
Tak, jedni mówią, że ta szklanka jest do połowy pełna, drudzy, że, że, że pusta.
Tak jest.
Zaraz do to dopytam, ale jeszcze w kontekście tych różnic czterech czy czworo ministrów z ramienia Lewicy miało głos odrębny, jeśli chodzi o przyjętą strategię migracyjną.
Normalna robota.
Czy wczoraj premier pana przekonał, że, że to zawieszenie prawa do złożenia wniosku o azyl jest tylko reakcją na nadużywanie tego przez grupy wysyłane tutaj przez Łukaszenkę?
Proszę pana, my do hasła odzyskać kontrolę, zapewnić bezpieczeństwo dodajemy zachować człowieczeństwo. I mówimy, nie dajmy się po prostu zwariować. Dlatego, że no, ja się nie zgodzę i formacja, którą reprezentuję, również się nie zgadza na to, żeby żeby wstrzymać w ogóle wydawanie azylu w Polsce. Notabene niech pan zauważy, że ta narracja się zmienia, bo tak, bo trzy dni temu był, było jasno powiedziane, nie będziemy czasowo tam w ogóle azylu dawać.
Premier zmienił akcenty wczoraj.
Wczoraj usłyszałem taką wersję pod tytułem: nie będziemy dopuszczać do składania wniosku od bandytów. Więc wie pan, ja myślę tak, naprawdę z dystansem o tym myśląc.
Ale z dystansem do słów premiera, bo to, wie pan, no w sobotę brzmiał bardzo mocno, wczoraj brzmiał, już niuansował.
Jak już ja z dystansem... No dobrze, proszę pana, lewica brzmiała i w sobotę mocno, i w poniedziałek mocno, i dzisiaj jest czwartek, brzmi tak samo. My po prostu poczekamy, jakie będą przepisy dotyczące tej ustawy i będziemy na to reagowali, bo odnoszę wrażenie, że stanowisko ewoluuje. Żeby się nie dać zwariować, wniosków w tamtym roku o azyl było dziewięć tysięcy, z czego trzy czwarte wniosków z Białorusi i z Ukrainy. W związku z tym to nie jest, bo ludzie często mylą to z wnioskami wizowymi i wydawanymi wizami, których jest dwieście trzysta tysięcy rocznie. Wie pan, konstytucja w artykule pięćdziesiątym szóstym mówi, cudzoziemcy mogą korzystać z prawa do azylu. Po prostu jest taka sytuacja. Ja przestrzegam i nie straszę, naprawdę przestrzegam przed taką sytuacją, że wprowadzenie zakazu azylu w naszym kraju źle może nam zrobić. Dlatego, że po roku osiemdziesiątym pierwszym, jak Polacy szukali, byli Polacy, którzy szukali bezpieczeństwa swojego za granicą, to jakby kraje wszystkie inne miały właśnie zawieszone prawo azylowe, no to by był problem. I ja to wczoraj mówiłem, ale powiem jeszcze raz. Jeżeli będzie taka sytuacja, nie daj Boże, nie daj Boże, że Ukraina zostanie zajęta przez Rosję i ta Rosja, nie daj Boże, przekroczy nasze granice i niektórzy ludzie, dzieci, matki będą uciekały i słusznie, to jak usłyszymy, że właśnie Niemcy, Francuzi, Hiszpanie, Austriacy zawiesili azyl, to co wtedy? To znaczy, wie pan, ja wiem, że ja mówię po bandzie, ale jeżeli nie będziemy dawali azylu, to Cichanuska, rozumiem, że nie dostanie tego azylu?
Tylko panie marszałku, no premier wczoraj podkreślał, że nie chodzi o tych, którzy rzeczywiście uciekają z powodu represji reżimu Łukaszenki, tylko tych, którzy reżim Łukaszenki przysyła na polską granicę.
Proszę pana, proszę pana, zmienił pan premier narrację w tej sprawie. Ja uważam, że trzeba poczekać na stanowisko ostateczne urzędników i dokumenty w tej sprawie. My nie kwestionujemy tego materiału. My w całym materiale kwestionujemy pięć procent tego materiału. Lewica i na szczęście się taka narracja nie pojawiła, bo jakby się pojawiła, to bym się, wie pan, E, nie uży, nie, gorzej nawet, nie użyję tego słowa.
Zirytował.
E, proszę pana, my jesteśmy za tym materiałem, nie podoba nam się jeden akapit w tym materiale, jesteśmy za bezpieczeństwem Polek i Polaków i tyle, tak?
Okej, rozumiem. A, a podobają się panu takie słowa jak Bartłomieja Sienkiewicza z tego studia tu kilka dni temu, który mówił, że organizacje obrony praw człowieka są odklejone od rzeczywistości, zgłaszając swoje wątpliwości?
Proszę pana, ale to w takim razie pan Bartłomiej Sienkiewicz, którego notabene cenię, to ta opinia również dotyczy mnie. Bo ja też jestem za zachowaniem człowieczeństwa, bo ja też jestem za tym, że ludziom trzeba pomagać, bo mnie się nie podoba i nie zgadzam się na to, że ktoś na granicy ginie. Nie podoba mi się to, że grupy szczególnego ryzyka, bo ze względu na swój stan, jak kobiety w ciąży, matki z dziećmi, historie tego typu rzeczy.
Jasne.
Wie pan, no nie wiem, czasami człowiek, nauczyłem się w tej koalicji naprawdę wiele. Czasami <laughs> człowiek powie coś bez sensu, bo za szybko powie, za późno pomyśli. I może tam popatrzę na kamerę i powiem, Bartek, a może następnym razem jak będziesz w Polsacie, to tam złap trochę dystansu do tej sprawy.
Panie marszałku, zmiana tematu. Czy jak słyszę w kuluarach sejmowych, że lewicę czeka przesilenie, a może i trzęsienie ziemi za kilka, kilkanaście dni, to słyszę prawdziwe plotki, czy tylko złośliwe języki, które szepczą, że się rozlecicie na, dwa, na dwa obozy?
Jeżeli chodzi o nową lewicę, P P S i Unię Pracy, nikt nikogo, nikt się nie rozleci na dwa obozy.
A partia Razem?
Proszę pana, Partia Razem. Moi bliscy przyjaciele, jesteśmy ze sobą od pięciu lat w klubie parlamentarnym. Partia Razem jest przed podjęciem następującej decyzji. Po to jest się w polityce, żeby wejść do parlamentu i realizować swoje plany programowe, brać odpowiedzialność za Polskę. Weszli do parlamentu, weszli do klubu, który współrządzi. W związku z tym muszą sobie odpowiedzieć na pytanie, czy chcą brać odpowiedzialność za przyszłość Polski, czy chcą być w opozycji. Jak chcą być w opozycji, to miejsce w opozycji jest w opozycji. Tam jest PiS, Konfederacja. Jak chcą być w obozie demokratycznym, który po tym, co się stało przez osiem lat, stara się Polskę zmienić, to mogą być tu. Ale żeby była jasność, Adrian Zandberg musi kiedyś, powinien kiedyś wstać, podjąć w tej sprawie decyzję. E, bardzo go cenię, bardzo go szanuję. E,
Ale w te albo we w te, rozumiem.
nie, no po prostu, wie pan, no musi, no musi podjąć decyzję.
Ale dobrze pana rozumiem, że albo, albo posłowie Razem.
Również to dotyczy, to, również to, również to dotyczy pani marszałkini Magdaleny Biejat. To są fantastyczni ludzie, naprawdę, świetnie wykształceni, wykształceni, mądrzy, otwarci na świat. To są ludzie, którzy powinni zmieniać ten świat, tak?
Ale dobrze pana rozumiem, że albo posłowie Razem wejdą do rządu w takiej albo innej formie, albo powinni wyjść z klubu?
Nie będzie, proszę pana, nie będzie żadnego ultimatum, nie będzie żadnych historii, przecież my nie będzie, ja nie będę decydował za Adriana, ale mam, mam naprawdę wielką prośbę. Niech zdecyduje coś, tak? To już trwa rok. Po prostu musi, musi podjąć decyzję.
Panie marszałku, a może to on ma rację w tym znaczeniu, jeśli chodzi o tę ocenę kondycji lewicy, a propos tej naszej dyskusji, czy szklanka jest do połowy pełna, czy pusta.
Musi podjąć decyzję.
On mówi, że absolutnie tej szklanka jest pusta, bo nie wywalczyliście tego, o co wam chodziło i jeśli chodzi o sprawy światopoglądowe, i jeśli chodzi o kwestie takie choćby jak budżet na ochronę zdrowia, że może za mało, zbyt nisko licytowaliście przy umowie koalicyjnej i dzisiaj mamy tego echa.
Proszę pana, każdy ma swoją rację. Minęło dziesięć lat.
Miesięcy.
dziesięć miesięcy. In vitro w formie ustawy, bo było w formie rozporządzenia. Pierwsze in vitro w Polsce Lewica Częstochowa. Aktywny rodzic tysiąc pięćset złotych. Pracownicy pomocy społecznej tysiąc złotych miesięcznie. Definicja, zmiana definicji gwałtu, ustawa przyjęta, podpisana przez prezydenta. Renta wdowia za dwa lata piętnaście miliardów rocznie. Największy projekt, największy projekt społeczny tej koalicji przyjęty, podpisany przez prezydenta.
I znowu pan mówi o tej szklance pełnej.
Proszę, nie, nie, proszę pana. Zwiększenie minimalnej pensji, mieszkania, zabezpieczenie wszystkich wniosków samorządów z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i wreszcie wprowadzenie K P O. Proszę pana, to, to, to nie jest połowa szklanki, to jest dziewięćdziesiąt procent szklanki, a minęło dziesięć miesięcy.
A Zandberg panu powie, panie marszałku, że nie ma aborcji, <clears throat> związków partnerskich, renta wdowia jest okrojona, a pieniędzy na ochronę zdrowia brakuje.
Proszę pana, proszę pana, związ... jakby lewicy nie było w Sejmie, nie byłoby takiego, takiego, tak wielkiej dyskusji wobec aborcji. Przypominam, posłanka Anna Maria Żukowska, wiceszefowa Nadzwyczajnej Komisji, e, procedujemy te wnioski. Kotula właśnie wprowadza projekt rządowy dotyczący związków partnerskich. Wie pan, jaki jest problem z moim wielkim przyjacielem Adrianem Zandbergiem? Problem jest taki, że jeżeli byśmy dali dziesięć procent na zdrowie, to by powiedział, że trzeba dać dwanaście. Jakbyśmy dali dwanaście, to by powiedział, że trzeba dać czternaście. Myślę, że tu nie tu jest klucz programu. Klucz programu jest takie, że trzeba wstać rano i podjąć decyzję, dokąd się idzie.
Panie marszałku, cieszy się pan, że w Sejmie pojawi się nowe koło Wolni Republikanie. Paweł Kukiz zmienia swoje pierwsze koło na drugie. Czy pana to w ogóle jako wicemarszałka Sejmu żywo interesuje, kto będzie przedstawiał jakie wnioski z ramienia jakiego koła? Bo wy przegrupowujecie szeregi, prawica też, jak widzę.
Proszę pana, no nie za bardzo. Paweł Kukiz jest człowiekiem Wielkiej fantazji, tak? Dzisiaj tak, jutro inaczej, jeżeli chodzi o struktury. Natomiast no, to, co o Kukizie mogę powiedzieć dobrego, a złego nie będę mówił nic, no to jednak ta, ta idea przyzwyczajenia się, wa- walczenia o, o Polskę e, do, opartą na referendach i na e, pytaniu Polaków, o, to jest o zdanie we wszystkich sprawach, jest konsekwentny w tym. W innych sprawach, jak wiemy, jest mało konsekwentny. Ale wie pan, człowiek ma lewą rękę i prawą rękę, lewą nogę i prawą nogę.
To jeszcze dwie sprawy, panie marszałku. Wniosek o areszt prokuratura złożyła wobec Marcina Romanowskiego. Co jeśli sąd uzna, e, przychylając się do interpretacji mecenasa pana Marcina Romanowskiego, pana mecenasa Lewandowskiego, że tak naprawdę powinien być jeszcze jeden wniosek o immunitet złożony, że tamten wniosek o immunitet skonsumowany był przy okazji tamtych zarzutów, a teraz trzeba jeszcze raz poprosić Sejm o uchylenie immunitetu Romanowskiego.
Proszę pana, jednym z nauczycieli akademickich, który mnie prowadził przez życie i przez studia, był profesor nieżyjący Henryk Samsonowicz. I mówił mi w pewnej chwili: Włodek, nie minęło tysiąc lat i się zmieniło. Będzie trzeba złożyć jeszcze jeden wniosek o immunitet, e, to złożymy.
No bo to jest pytanie o skuteczność prokuratury, panie marszałku.
Proszę pana, no ale wie pan, po wczoraj skandaliczna moim, moim zdaniem wypowiedź pana Andrzeja Dudy. Specjalnie mówię pana Andrzeja Dudy, nie pana prezydenta Andrzeja Dudy, bo to nie była wypowiedź prezydencka. Tyle po prostu pan Andrzej Duda z tym panem Jarosławem Kaczyńskim i z tym Ziobro namotali w, tej, w tym prawodawstwie całym, w tych wszystkich historiach, że naprawdę, jeżeli chodzi o pro, cały ten pion prawodawstwa w Polsce i praworządności w Polsce, to jest po prostu masakra, żeby to naprawić. Nie spodziewaliśmy się, i Adam Bodnar się nie spodziewał, że, że, że tyle jest problemów.
Ale słyszy pan, że, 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 że zmiany idą za wolno na przykład.
Prokuratura dzień i noc pra- pracuje.
Prokurator Ewa Wrzosek, jak się usłyszy w kuluarach, z tego powodu złożyła rezygnację z pełnienia funkcji prokuratora, bo, bo nie widzi realnych zmian w prokuraturze.
Proszę pana, jak ma pan węzeł gordyjski, to, to w książkach jest opisywane. A niech pan teraz sobie wyobrazi, że ma pan tych węzłów na tym stole pięć tysięcy i ktoś do pana przychodzi, pana wyborca, i mówi: do jutra ma pan je wszystkie rozwiązać. Nie da pan rady. Ale codziennie po kilka ta koalicja tych węzłów albo rozcina mieczem, albo rozwiązuje.
Jeszcze jedna sprawa, panie marszałku. Będzie pan za rok już nie wicemarszałkiem Sejmu, ale marszałkiem Sejmu? Czy to jest aktualny cały czas plan, pomysł?
Proszę pana, to jest umowa koalicyjna. Żadna z sił czterech, która podpisywała, większych bądź mniejszych sił, która podpisywała umowę koalicyjną, tej umowy koalicyjnej do dziś nie zerwała. Nie spodziewam się, żebyśmy chcieli zrywać umowę koalicyjną. Jeżeli, to znaczy, żeby ktokolwiek chciał zrywać tą umowę koalicyjną, bo są potem konsekwencje.
Co to znaczy?
To wszystko znaczy.
Konsekwencje zerwania umowy koalicyjnej znaczą, że nie ma umowy koalicyjnej. W związku z tym myślę, że nie ma w naszej czwórce nikogo tak odważnego, żeby po prostu <clears throat> rozmontowywał państwo.
Czyli rozumiem, że przygotowuje się pan do tej roli. Tutaj się nic nie zmieniło.
Nie, proszę pana, bo też nie chciałbym siebie zrobić ani buca, ani aroganta. Jest umowa, jest umowa koalicyjna, którą żeśmy podpisali.
Nie, chodzi o plan.
Ona, jeżeli chodzi o program, jest przez te dziesięć miesięcy uważam, że jest realizowana rozsądnie. Mamy jeszcze ponad trzy lata kadencji. W innych sprawach też to robimy. Czy pan pamięta, ile było wniosków o to, żeby już w tej chwili tę umowę zmieniać, ograniczać ministrów historii?
No różnie się plotkowało w, w kuluarach.
Wie pan, chyba nikt poważny o tym nie mówi. A ci, którzy, ci, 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 którzy tam latają po korytarzach, to niech latają.
Kończymy, panie marszałku. Włodzimierz Czarzasty, nie latający po korytarzach, wicemarszałek Sejmu.
Tak jest.
Kłaniam się nisko, dziękuję pięknie, panie marszałku.
Dziękuję bardzo.